O, pięknie.
No, jestem zachwycony wykonaniem. Myślę, że to piękna perełka, która powstała w naszym mieście. No, następna piękna strefa odpoczynku dla naszych mieszkańców, bo e, mieliśmy świadomość, jakie duże zainteresowanie jest zakolem rzeki Drwęcy, e, chociażby zrewitalizowanym kawałkiem lasku miejskiego. Postanowiliśmy, że na, należy te nasze piękne parki podnieść do rangi godności ich imienników, tak? Bo jeden park Jana Pawła drugiego, drugi park Anny Wazówny. I teraz myślę, że po tej głębokiej metamorfozie parki są godne swoich imienników. Cieszy mnie to bardzo, drodzy Państwo, dwadzieścia, ponad dwadzieścia tysięcy roślin zostało nasadzonych w tym parku, czyli osiemdziesiąt pięć drzew, sześć tysięcy krzaków, piętnaście tysięcy różnych bylin oraz tysiąc ro- roślin sezonowych. Także jest tu co oglądać, jest tu co podziwiać. Ja mam tylko jedną prośbę, drodzy Państwo, szanujmy to. Monitoring jest, proszę Państwa, w tym parku, także ja wiem, że świadomość naszych mieszkańców jest bardzo wysoka i szanujemy to jak swoje, ale jak to w każdej rodzinie może znaleźć się zawsze czarna owca. Dlatego też przestrzegam, jest monitoring wysokiej klasy, bardzo precyzyjny i każdy akt wandalizmu będziemy z całą stanowczością, przepraszam, ścigać. Także, bo to jest dla mnie naprawdę dzień radosny. W ostatnim momencie nam się udało zrealizować tę inwestycję. Pamiętacie Państwo, pandemia, teraz ta niepotrzebna wojna dla nikogo niezrozumiała na Ukrainie. To wszystko wpływało, że brak materiałów, ceny poszły szybująco w górę, ale nam jeszcze, tak jak powiem kolokwialnie, ostatnim rzutem na taśmę udało się tą inwestycję zrealizować. Także.
Spodziewał się pan takich tłumów dzisiaj tu?
No tak, e, bałem się o pogodę, nie? Rano jeszcze się tak pięknie nie zapowiadało, ale szczerze mówiąc, no jestem bardzo mile zaskoczony, że, że tylu mieszkańców Brodnicy zechciało dzisiaj park odwiedzić. Mam taką nadzieję, że on...
Ja miałam tu kiedyś tak idealnie.
Plac zabaw może być. Bardzo ładnie, super jest.
Jest super. Pod tym względem tak.
Tak. Także wnuczki się bawią, całe zachwytu, także jest wszystko.
To można pochwalić miasto.
Brakowało takiego placu?
O tak, co najmniej, tak.
Jak najbardziej. Nie da się ukryć.
Już jednak to gdzie, nie ma nigdzie więcej żadnego parku, nie? Także wie pan, bardzo fajnie jest.
Chłopczyk wejdzie i ty wejdziesz, tak?
Tu widzę pan z córeczką, jak się podoba plac?
Tak, bardzo ładnie, super, wszystko ładnie zrobione, naprawdę na poziomie.
Przyda się?
Tak, super, naprawdę.
Będziecie tu chodzić?
Codziennie, jak tylko będzie możliwość.
To jak ślimaki. Ojej, też pierwszy. No.
Bardzo fajnie, e, bardzo fajny plac zabaw. W końcu doczekaliśmy się.
Będziecie tu chodzić?
Jak najbardziej. Będziemy często tu chodzić, na pewno dzie- dzieci nie popuszczą.
No bardzo się nam podoba. No może nie dla nas, ale dla, dla, dla mojego wnuka już, to tak. No bardzo ładny. No dopiero przyszliśmy, jeszcze wszystkiego nie widziałyśmy, ale bardzo ładnie.
Aha.
Podoba.
Czyli co, przyda się takie miejsce, brakowało?
Nie no, przyda się na pewno. Tylko żeby w takim stopniu było jak najdłużej zachowane, aż strach, żeby, żeby nie poniszczyć, ale tak to na pewno, na pewno dzieciaki mają frajdę. Super.
Bardzo nam się podoba, jest dużo przestrzeni i dużo fajnych atrakcji dla dzieci, więc myślę, że będzie gdzie spędzić weekend.
Цікаво, дуже цікаво.
No właśnie, jak wam się, po, jak wam nравится это?
Дуже подобається. Для діток це дуже гарно. Ми так довго чекали це відкриття. Тому дуже дякуємо адміністрації Brodnicy за те, що організували таке свято, такі е, гарні, е, причудливі, такі е, цікаві прилади зро- зро- зробили вони. Дякуємо. Привіт з України!
Ogólnie wszystko?
Świetnie, naprawdę super jest wszystko zorganizowane. Bo widać zresztą po, po, po ludziach, jak dopisali, no ale naprawdę jest, jest. Można cały dzień tu spędzić.
Czyli przyda się takie miejsce teraz.
Zdecydowanie, na pewno. Tak, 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 brakowało.
Brakowało.
Gdyby ktoś tak przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość, rok, dwa lata. To powiedział, gdzie takie ja przy niej ten jak, gdzie ta moja wymarzona psa, gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat, gdzie ta brama na szeroki świat, gdzie takie ja przy niej ten jak, gdzie ta moja Marzona w snach. W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
Przed chwilą rozmawiałem z jednym mieszkańców i powiedział do mnie: panie marszałku, ten park do niedawna był w dziewiętnastym wieku, teraz jest w wieku dwudziestym pierwszym. Trudno się nie zgodzić z tą wypowiedzią, to przecież jest opinia mieszkańca tego miasta. Ja chciałbym w tym miejscu podziękować wła- panu burmistrzowi i władzom samorządowym za to, że wymyśliły taki projekt. Dziękuję te, także mieszkańcom, bo pan burmistrz o tym mówił, że wszyscy mieszkańcy mieli prawo wskazywać na swoje marzenia, a proje- zadaniem projektanta było przeniesienie tego na papier, by w efekcie końcowym wykonać to piękne dzieło. Dzisiaj jesteśmy świadkami pięknego parku i trzeba uczciwie powiedzieć, za europejskie pieniądze. Na ten cel samorząd województwa kujawsko-pomorskiego przeznaczył prawie pięć milionów osiemset tysięcy złotych. Ale to powód do dumy i radości nas wszystkich, nie tylko Urzędu Marszałkowskiego, ale każdego mieszkańca, mnie szczególnie, bo przecież mam odwagę mówić, że ja jestem mieszkańcem tego powiatu, a Brodnica to moje ukochane miasto i im więcej się tu dzieje, im jest więcej inwestycji, które służą przecież mieszkańcom, to dla mnie większa radość. Zapewniałem dzisiaj wszystkich, że do końca swoich dni, zawsze kiedy tylko będę mógł, będę wspierał y, mieszkańców naszego miasta, naszego powiatu, bo mi bardzo zależy na tym, żebyśmy wszyscy mogli cieszyć się z tej coraz bardziej bogatej infrastruktury.